No i nadszedł ostatni dzień łowienia. Pogoda jak zwykle mega. Zaraz wam pokażę, jak to tu wygląda. Niby Skandynawia, niby chłodniej niż w Polsce. Ale zobaczcie. O, aż skoperuję na telefonie, mam nadzieję, że będzie widać. Tak wygląda pogoda na najbliższe dni. Grzało nam przez prawie 2 tygodnie i następne dni będą dzisiaj 20, jutro 20, 22 do 27 stopni. Słoneczko, słoneczko z chmurami, dopiero za 2 tygodnie gdzieś deszcz. Także pogoda, elegancja. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Aplikacja. Aplikacja na Szwecję. Mam w telefonie coś takiego. Passion się nazywa. Mam nadzieję, że to kurczę będzie widać na filmie. Wchodzicie sobie, macie tylko Szwecję. Macie, to się chyba nazywa Eniro Passion, jakoś tak, po szwedzku. Ale macie pokazane mapę Szwecji. Oczywiście nie całe, nie są wszystkie jeziora, ale całe wybrzeże i te większe jeziora są. I jak przybliżycie, to przede wszystkim pokazuję Wam głębokości, wszystkie kamienie. No i pokazuję Wam, kurczę, pozycję, w jakiej jesteście. To jest najważniejsze, że na wodzie za darmo Wam pokazuję pozycję, bo wiadomo, te wszystkie mapy są płatne. A jeżeli chcecie, ja się posiłkuję Navionicsem, tym bezpłatnym. Możecie kupić tą wersję za 100 ileś tam złotych chyba, czy za 200 złotych na rok. Ale powiem Wam, jeżeli jedziecie do Szwecji, to jest bardzo świetna apka. Tylko nie ściągnięcie jej w Polsce, bo próbowałem to zrobić w Polsce. Wpiszę, że nie jest to możliwe w Twoim kraju. Będąc w Szwecji, możecie ją śmiało zainstalować i cieszyć się darmową nawigacją. Także bardzo pomocne. A my co? A my ruszamy zaraz na wodę. Jakieś chmurki tam widać przez okno. No ale grzeje, grzeje. Ja jestem cały zjarany. Grzeje oczywiście, jeżeli wypłyniemy, tam wieje, więc najbardziej mam zjarane ręce pewnie i twarz. Ale coś tam dziobiemy jeszcze na koniec. Dzisiaj ostatni dzień, mamy nadzieję, że też coś siądzie. No i później niestety długa podróż do domu, więc oglądajcie i do zobaczenia. Nie, pociąg po prostu. A nie, rączkę pociąg, nie wciskaj. Silno pociąg.
A, dobra. We did it. Dziobaliśmy, dziobaliśmy.
O, pan się wydziobał, ale ładny. Ładny.
Zawdział się.
Czekaj, wyciągnąć ci kleszcza?
Tak, poproszę. To wiesz co, podbierak połóż tutaj, no, zostaw, nie spadnie.
Trzymaj to.
O, dziobaliśmy, jaki pogryziony, zobaczcie tutaj z tyłu. I wydziobaliśmy kolacyjkę
Ale ładny niebieski.
na jaskółeczkę. Taki
Ja chcę zdjęcie.
kolacjowy.
Proszę.
Także... Czekaj, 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 czekaj.
O nie.
O, ten przywalił. Czuć było, że to sandacz od razu. Takie maleństwo jak i twoje. Ile metrów? 11.
No ja wiem, mój chyba był troszkę mniejszy.
Jedna.
Widać, jak mu gały wylazł.
Zobaczcie, taki sandałek. Pójdzie? Pójdzie, poszedł na głębinę. Mam nadzieję, że mu nic nie będzie. No, wyskrobał się. Cofniemy troszkę do tyłu.
Lubię ten
No, tak, tego koloru jaskółka fajna. Trzeba będzie chyba zapodać jeszcze jedną taką.
Wygląda, że biorą mniej.
No, chyba że może też od ruchu zależy. No jest nieźle, no dziabiemy za tymi sandaczami. Coś się udaje, coś się udaje. Specjalistami od sandaczy nie jesteśmy, z reguły zawsze były szczupaki. Ale dajemy radę, no jak są, to dajemy radę. Nie są ogromne, ale jako ostatni dzień to cieszą bardzo. Także lecimy dalej z koksem. Ale nas znosi. No kurde, z tym wiatrem trochę przekichany. Zobaczcie, mi przedtem...
No, jakiś smak to.
Smark? No ale wydziobałaś. <laughs> Ela wydziobała sandacza. Mówiła, że bez sandacza nawet się nie ruszamy. No trzeba bez tego odhaczysz.
No i chodź. Chodź tu.
Czekaj.
No, to on ci da. A tylko przytrzymaj drugą ręką i dzióbka. <laughs> A to możesz tego od spodu wziąć, wiesz? Albo uważaj na te, od spodu, od spodu. O. Mi się przedtem, kurczę, coś fajnego urwało. Coś dużo większego, bo ciężko było wyciągnąć. No szkoda, że... Pokaż go do kamerki. No piękny, piękny sandałek. 8 metrów.
No malutki się.
Poszedł. A mi przedtem ładnie na tą jaskółeczkę działało. Żeby było dobrze widać na ten fioletowy kolor.
No ale tylko poczułam przynajmniej.
Co?
Ryba.
Że ciapnął?
No.
No tamta moja była też fajna, duża.
Zazwyczaj tak dziabią jakoś mi za.
Ale no. Chowamy się troszkę przed wiatrem, rzucamy. To by mi coś ciapło już.
Co?
Chciałby mi ciapło, ale puściło.
Może się coś ruszam.
No któryś raz z rzędu z kolei, kurde, co przepłyniemy tutaj, to trafiamy jakieś sandacze, także jedną miejscówkę żebyśmy obczaili. Porzucamy jeszcze chwilę, parę razy napłyniemy, bo dryfujemy w tą stronę po prostu. Wiatr nas znosi stronę tak równolegle z tymi skałami. No i sobie dżigujemy jak w Norwegii. Ja z kółeczkami. I czekamy, aż się coś wydziobie. W ten ostatni dzień.
Pewnie się
Dobra, robimy krótką przerwę. Cały czas krążymy w tym miejscu, to tutaj są te sandacze. Dwa się nam zerwały, dwa złowiliśmy, także ostatni dzień jest nietragiczny. Idziemy chwilę pochodzić. O, rozprostować nogi. Bo już bolą nas tyłki, powiem wam, od tych kurde. Od tego.
Fajnie.
No może nam... O. No trzeba tylko patrzeć pod nogi, na węże uważać. Może nam maszyna nie ucieknie. Przywiązana do drzewa.
Do kiepskiego drzewa.
Do kiepskiego drzewa. O, powiem wam, że tak te drzewa, że tutaj kurde stoją. Jeden kurde wielki kamień. Nie mają się zbytnio do czego zakorzenić. O, zobaczcie. Jedne wielkie skały. Tak to wszystko wygląda. Dość wysokie te wysepki, się jak wydaje, ale niektóre są bardzo wysokie. A tam do góry jest jeszcze kawałek
Jest jeden z najwyższych chyba.
wysp.
Bo jakbyśmy tam płynęli, Te rzeki,
Też były te...
to był punkt odniesienia, że był najwyższy. No i tak wiesz.
No fajnie to wygląda. Fajnie to wszystko wygląda. Sucho strasznie, powiem wam, jest wyschnięte normalnie na wiór. Patrz pod nogi.
Pod nogi, pod ręce.
Coś nie użarło. O.
No już łódki nie widać.
No. Kamizelkę mogliśmy wziąć, jak nam łódkę zwieje, to żeby płynąć do niej. <laughs>
To chyba już to nic nie pomogło.
Czemu? By zwiewało szybko.
Popłynąłbyś po łódkę? W kamizelce?
No jakby była kamizelka, no.
Tak, ja nie.
Już woda ciepła. A wiesz, no nie jakby odpłynęła do połowy. Zobaczcie, jakie kamyki tam. Ogromne.
Ty, może my wracamy do domu, będziemy trochę połazimy. Chyba trochę połazimy.
A właśnie tam nie ma gdzie łazić. Tu na stronę.
Ja muszę...
Ja też.
O.
No i zobaczcie, pusto, pięknie. Dzisiaj praktycznie jedną łódkę tylko widzieliśmy. I tyle, no ale jest gdzie pływać. Jest normalnie kupa, kupa, kupa tego pływania. Od groma.
A to całe liście chyba, nie? Chyba.
Nie, to jest ten mech taki przysuszony.
No?
Tak.
O.
Zobaczcie, jakie te górki wysokie. Dobrze, że nie jest mokro, bo byśmy kurde zjechali z tych kamieni.
A gdzie drzewo z puszkami?
Drzewo, a tutaj właśnie.
Widziamy tam
Żeśmy widzieli jakieś drzewo z puszkami tutaj. Taka fajna, prosta skała. Tu w ogóle by było fajnie się zatrzymać, kurczę. I sobie z gruntu zrzucić na trupka tutaj, na te sandacze, bo one tutaj, kurde, siedzą. Więc tak już na leniucha jakby się nie chciało nam orzucać żywcem. No ale to może kiedyś. No a tu widzę, że ktoś chyba miał imprezę.
drzewko
Drzewko, <laughs> drzewko szczęścia.
Salzbergowa.
Carlsberg? Carlsberg.
A nie wiem, czy można mówić. Choinka piwna. No, ktoś się dobrze bawił. Nasze czy ichniejsze?
Nie no, nie, nasze nie.
Ichniejsze.
Ja mam zostawiony jakiś worek ze śmieciami też. No nie, niezbyt ładnie. Fajna taka.
No widzisz, też nie czasami.
Tak, nie tylko nasi syfią. I do wody, ciap.
Ja ostatnio śniło mi się, że łowiłam tak z wysoka karpie koi.
Karpie koi.
Tak, czerwone. Tylko co naprowadzałam. Cyk, cyk, tylko z góry widziałam wszystko.
No, żeby mi kamera nie wypadła. Jak będzie film, to znaczy, że nie wypadła. <laughs> Jak nie będzie filmu, to wypadła.
To my tylko będziemy wiedzieć.
Dobra.
Idziemy tam co? Jeszcze tam gdzieś? Nie, no tam już nie ma gdzie chyba.
Nie, nie ma tu.
Może się pospinać po tych skałach. Wyjdziemy jeszcze tutaj do góry, pochodzimy trochę i... O, wyprostować troszkę plecy. I kurczę. Plecy, nogi. No ładnie, naprawdę kurde ładnie. I to jest piękne, że nie ma tutaj ludzi, nie ma tej presji. Nie ma tej presji wędkarskiej. I są ryby. No naprawdę nie jest tych ryb jakoś dużo. Znaczy ryb jest pewnie dużo, tylko tak, tylko ciężko je znaleźć.
Nie, jest pełno.
Ale naprawdę niektóre ładne. Także no, mamy swoją życiówkę, znaczy my <laughs> swoją życiówkę, masz swoją życiówkę, pobita nasza. Także urlop na pewno udany. I co? Tyle w takim razie złowienia. Resztę może rzucimy jakiś film z trasy. Wzięliśmy w każdym bądź razie, dobukowaliśmy sobie kabiny, bo się nam nie chce siedzieć na tym promie. Czekaj, czekaj, nie ruszaj się.
A tutaj
No właśnie, coś tu miałeś. Dobukowaliśmy sobie kabiny, bo nie chce się nam siedzieć 10,5 godziny na tym promie, więc się wyłożymy, bo jeszcze później jest do Krakowa troszeczkę drogi przed nami, więc chcemy, kurczę, też trochę odpocząć. A tutaj mamy do Karlskrony.
6 godzin chyba pokazuje.
Tak, 5,5 godziny mamy chyba.
No nie wiem, czy nie więcej. No gdzieś koło 6.
Więc mamy troszeczkę czasu. Na spokojnie pojedziemy wieczorem, jutro pewnie się rano się spakujemy, pomyjemy domek. No i co? I ruszymy oby szczęśliwą podróż do domu.
Tam ładnie.
Także co? Z tego wyjazdu.
Było ekonomicznie, jeżeli chodzi o paliwo.
O, paliwo. No właśnie, kurde, jestem pod wrażeniem.
No.
Pływaliśmy jakoś, nie deptaliśmy bardzo. Tak do 4000 obrotów, 4100. Na spokojnie, bardzo ekonomicznie. Spaliliśmy dwa baki i dwa kanistry po 10 litrów.
Dwa baki. No tam jeszcze chyba zostało.
10, 25, 30, 40 litrów. Już no jeszcze z 7 zostało, także powiem wam, że naprawdę nieźle.
No to 45 litrów liczyć, nie?
Nie skasowałem tylko, kurczę, echosondy. Nie wiem, ile kilometrów zrobiliśmy. Przy następnym wyjeździe na pewno skasuję i zobaczymy przynajmniej, ile kilometrów zrobiliśmy.
No ostatnio zrobiliśmy z 300, ale teraz nie zrobiliśmy.
300, nie? A to się może tak wydaje, ale też ciupiemy tu kilometry, tylko że jest spokojniejsza woda, nie ma takiej fali, więc można zapierdzielać, no. Ale tak jak mówię, ta ekonomiczna prędkość 21, 22 na godzinę.
No tak.
Przy tym silniku, przy tym pontonie z tym sprzętem, dwie osoby na pokładzie, 4000 obrotów, 22 na godzinę, więc myślę, wydaje, że jest nieźle. Dobra, uciekamy zaraz tam do naszej maszyny, która stoi.
Tam są fale, a w ogóle patrz, ich nie widać tam na przy.
Nie, nie ma, płasko jest praktycznie. Nie ma tej takiej wysokiej fali. No widać podmuchy wiatru na wodzie. <clears throat>
O, z każdej strony bawi.
Także co? Tyle z tego wyjazdu. Co chciałeś mi ciapnąć czy popchnąć w dół?
Nie!
<laughs> Do zobaczenia w następnych filmach, w następnych wyprawach wędkarskich.
Już strykłam robaka.
Albo nie. Ale mam nadzieję, że jeszcze...
To nie.
<laughs> Bo pewnie nie prędko jakoś dalszy wyjazd się nam szykuje na Chorwację, więc tam zobaczymy, no może coś tam będziemy próbować łowić, ale średnio, no.
A, no to... To nie ma.
Także trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, kto dotrwał do końca. Zostawcie łapkę w górę, jak możecie, zasubskrybujcie i oglądajcie kolejne odcinki. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
Hejka.
Na razie, cześć.